Power poisons the heart and changes it from within. Deception lives in the dark, but you can't hide from your sins. This is a war, and our blood will draw the battle lines. This is a war, and our blood will draw the battle lines. We will stand, we will fight. We can't stop till we die. Hope will be torn. Whose side are you fighting for? This is a war. Lies will burden the soul and pull it into the deep. Everything that we know will be just.
Uczęszczamy do drugiej klasy Liceum Ogólnokształcącego im. Polskich Spadochroniarzy w Kętrzynie. Przez te 2 lata miałyśmy szansę nauki z wykwalifikowaną kadrą w dobrej atmosferze.
Miałyśmy również szansę na to, aby zrobić kurs płetwonurka, strzelać z różnego rodzaju broni oraz nauczyć się nowych technik samoobrony.
A to dopiero połowa. Czeka nas jeszcze m.in. skok ze spadochronem, certyfikacja oraz wiele różnych obozów szkoleniowych.
Zapewniamy Cię, że w naszej szkole nie ma czasu na nudę.
This is a war.
W naszej szkole nauczyciele mają bardzo dobry kontakt z uczniami, dbają o młodzież i zapewniają nam bezpieczeństwo.
This is a war.